Kamil Stoch drugi, odpadł Piotr Żyła. Takie są wyniki kwalifikacji do drugiego konkursu turnieju czterech skoczni, który odbędzie się tradycyjnie w Nowy Rok. Z Garmisch-Partenkirchen Sebastian Szczęsny.
Oto Kamil Stoch, jakiego chcielibyśmy oglądać podczas każdego skoku. 139,5 metra i drugie miejsce w kwalifikacjach. Ale nie tylko ten skok. Wszystkie, które oddał dzisiaj na Olimpiaszance, były bardzo dobre.
Pierwszy był taki, no nie ukrywam, na wybadanie skoczni jak zawsze, a później te dwa już były bardzo fajne.
Zadowolony jest także Klemens Murańka, 131 metrów i 13 miejsce, drugi z Polaków. Kwalifikacje wygrał trzeci w Oberstdorfie Austriak Thomas Diethart. Jutro w pierwszej serii konkursowej Krzysztof Biegun zmierzy się z Tomasem Nagliciem. W bratobójczym pojedynku Maciej Kot z Janem Ziobro. Klemens Murańka spróbuje pokonać Roka Justina, a rywalem Kamila Stocha będzie Richard Freitag. Startując w kwalifikacjach, zawodnicy oddali ostatnie skoki w bardzo dobrym dla nas 2013 roku.
Dobrze, pozytywnie, także można dziś imprezować.
Siedzimy sobie w 12 czy tam w 15 chłopa, no i co można zrobić? Ty? <laughs>
Świętować oczywiście na sportowo. Noworoczny konkurs w Telewizji Polskiej. Transmisja w Jedynce i Sport TVP.pl o 13:50.